Witam w kolejnym filmie, jakiś napraw. Tym razem trafił nam się takie oto Suzuki GSX-R 600 z 2005 roku. Przebieg tam około 50 tysięcy kilometrów bodajże. Tak, 49 z hakiem. I co mamy tu robić? Motocykl cierpi na taką przypadłość, że nie chce jechać na wyższych obrotach. Pokazuje jakiś błąd. Ten błąd, który pokazuje, jest niby od silnika przepustnic. No może to być jak najbardziej, nie twierdzę, że nie, ale jak się okazuje, motocykl teoretycznie był zblokowany na A2. No i teraz pytanie, czy tu nie jest problem tego, że motocykl nie chce jechać? Bo w dokumentach też jest zblokowany. No nie wiem, po prostu trzeba to ustalić, co jest przyczyną. Także zanim trafi najpierw na podnośnik, ja go tutaj troszeczkę porozbieram i zobaczymy właśnie te przepustnice, czy ten silnik w ogóle reaguje, nie reaguje. Podłączymy diagnostykę, posprawdzam wszystko, żeby mieć pewność, co i jak tutaj się z tym wszystkim dzieje. Także pierwsze co, go troszeczkę porozbieram, posprawdzam wszystko i dopiero coś więcej będę starał się tutaj przy nim zrobić, bo oprócz tego jakiś tam serwis trzeba mu zrobić, no ale najpierw trzeba ustalić, co jest z tym błędem i czemu to nie chce jechać, bo podobno miał być rozblokowany, ale tego nikt nie wie. Także ja się biorę za rozbiórkę, posprawdzamy troszeczkę. No i dobra, mamy troszeczkę rozebrane. Diagnostyka podłączona. No i mamy jakieś tam trzy zapamiętane. Najprawdopodobniej po rozłączeniu tutaj, to nieistotne. Ten jest istotny. Czujnik przepustnicy pomocniczej, czyli to, co mamy tutaj, ten silnik tak zwany. Dobra, trzeba będzie uruchomić sprzęt. No i tutaj sobie położę na krzesełeczko i zobaczymy, jak to wszystko reaguje. Dobra, jak widać nie reagują w ogóle przepustnice, choć mam wrażenie, że mają ochotę reagować. Tego trzeba odpiąć. Dobra. Dobrze, nie. Przepustnice chodzą lekko po odpięciu.
Po podpięciu zobaczymy znów. Potwierdź. Jest załączony. No, trzeba poczekać, aż zareaguje. Dobra, albo inaczej. Jeszcze raz start. Coś się długo to łączy. Myśli, myśli, wymyśleć nie może. No ale faktycznie wychodzi, że silnik jest uszkodzony. Oj, dobra, połączę się najpierw, dopiero będę nagrywał dalej. No dobra, połączył się, znów połączył. Tak jak widzimy, pozycja przepustnicy głównej i pomocniczej. No i faktycznie też mi tu minimalnie tylko reaguje. A nie tak, jak powinno reagować. On jakieś chce robić ruch, ale tak jakby był zblokowany wewnątrz ten silnik. No dobra. Wiemy co. Dobra, Suzuki już na podnośniku. Dotarł silniczek używany, bo używany, no bo niestety nowe tylko razem z przepustnicami występują. I tak, trzeba go zdemontować. Wiadomo, to nie problem. Trzeba zdemontować, zamontować nowy, czy ten drugi, bo to nie nowe. I poustawiać te PS-y przy okazji, żeby to było ok. I posprawdzać wszystko. Zobaczymy, co to, jak to będzie z tym silniczkiem. Fakt faktem widzę, że no już to nie jest na oryginalnych śrubach, także Coś tu grzebane było. Tym bardziej, że te silniczki potrafią polecieć, także może też być drugi jakiś silniczek. Dobra, odkręcamy go tutaj. Dwie śrubki, trzy śrubki i powinniśmy mieć na brzegu. Tego zamontujemy najpierw dolnego TPS-a, później górnego TPS-a. Ustawimy wedle prawidłowych wskazań. Tam zasadniczo bynajmniej dolnego można by wejść w ten program tych do odczytu kodów błędów i tego tam można sprawdzić ustawienie, no ale bez przesady. Lepiej ustawić tak, jak powinno być, aniżeli na tamtym, tam tylko pokazuje, może być dobrze, może nie być dobrze. I to wszystko tam, kreseczka niżej, wyżej. Ale nie jest to precyzyjne, tak ustawimy go precyzyjnie, 100% pewnie wtedy będziemy. Tak samo ten TPS i tak samo później działanie ssania na TPS-a, czyli odchyla się o tą wartość, którą nam potrzeba. Także ja się biorę za to i pokażę, jakie te wartości powinny być przy ustawieniu TPS-ów. Jak widać, sprzęt odpalony. Klapy się na razie same zamykają. Ok. Otworzyć się otworzyło, dobra. Wszystko działa. Dobra, trzeba go rozgrzać i tak jak mówiłem, ustawimy TPS-y. Bo dolnego trzeba na ciepłym ustawiać, żeby nie ssanie nie miało wpływu, a dopiero później będziemy symulować ssanie. Także niech się rozgrzeje i ustawimy TPS-y. I dobra, mamy podpięty, już wyregulowany. Jest tak. 1,1 powinno być na zamkniętym. No jest 1,1, to już nie różnica. I 4,40 na maksymalnie otwartym. To jest nawet i 3. No ale to już tak będzie. No i dobra. Mamy 1. Jak widać, podpięty drugi. I powinno być tak, minimalnie 0,6, 4,50 maksymalnie. A mamy na zamkniętym 0,68, 4,56, 0,69. Dobra, delikatnie trzeba podregulować, ale bardzo blisko trafiłem. Dobra, doreguluję, teraz pokażę, jak to wyszło. No i dobra. Mamy 6,05, 4,40.
6,05, 4,48, czasami nawet do 5 wskakuje. Tutaj też w zależności bardziej precyzyjnie nie idzie, bo tu deczko mocy wystarczy śrubkę dokręcić i już się zmienia ten parametr, ale najbliżej jak się da jest ustawione. Dobra, także to mamy, przepustnicę można zamontować, silnik podpiąć i zostanie nam ssanie, które na wolnych obrotach ma być o 3, ma podnosić po prostu ssanie tutaj w zależności od 2 do 0,3 V. Dobra, to można popodpinać. Jest tak, 1,08 to 49. No dobra, to trzeba zjechać na dół. Za mocno aż podpiera. No i mamy 30 końcóweczka 0,8, czyli 20, 28, czyli 20, troszeczkę za mało. Trzeba troszeczkę podkręcić. O, w drugą stronę, w drugą. 36, 28. Jeszcze deczko. O, dobra. 40 i 32. 30. Dokładnie. Jest ok. Teraz jest idealnie ustawione. Dobra, mamy poregulowane wszystko. No i dobra, mamy podpiętą diagnostykę. Jak widać, wszystko od góry do dołu na zielono. Od przepustnicy też. Także odpalamy sprzęcik. No widać, że obroty deko wzrosły. Ssanie zadziałało. O. I słychać, że teraz działa to wszystko. Czyli jest prawidłowo. Zobaczymy tu jeszcze w parametrach. No dobra. Obroty 1300 plus minus 100 powinny być, czyli wszystko się mieści. Dobra. Tą część pracy mamy Zakończoną. Można wyjść. Właściciel prosił mnie, żeby jeszcze zrobić serwis olejowy. Olejowo-filtrowy, czyli olej, filtr, płyny w hamulcach i w chłodnicy wymienić i na tym moja praca się będzie przy tym motocyklu kończyła, także powymieniam jeszcze te rzeczy, posprawdzamy wszystko i praca będzie skończona. No i olej sobie resztę wykopuję. Już mamy korek wyczyszczony znowu podkładeczką. Filterek zalany. Motulem będziemy to standardowo zalewać. Że niechaj powykapuje do reszty i z odpowiednim momentem się podokręca. Się okazuje cały motocykl, wszystkie plastiki, wszystko made in China. No ale to przy tego typu sprzęcie akurat nic złego. Tylko po prostu dużo, dużo bardziej delikatnie trzeba bardziej uważać na te plastiki, bo bardzo delikatne są. Dobra, biorę się za powolutku tam. Jeszcze niech parę minut pokapie. Można akurat płyn będzie spuścić. Chłodniczy, wymienimy zaraz płyn. Bo tu też mam akurat na wierzchu wszystko. O, jeszcze się gdzieś tam zaczęło lecieć. Dobra, biorę płyn, spuszczę. To zawsze co umie. Zalewamy, czy już teraz już uzupełniamy do stanu. Tutaj jest, o, widać odpowietrznik. Trzeba tak aż się odpowietrza, już dużo zakręciłem. Stan jest jak widać, także będzie można korek póki co zakręcić. No i nalać do zbiorniczka. Tutaj. Także nalewam do zbiorniczka, do stanu i olej już też nalany. No, akurat trochę jeszcze opadło, trzeba deczko dolać i no i odpalam, zostanę płyny hamulcowy. Dobra. Który jest zbiorniczek z rzędu? Mamy płyn zalany. Tylko teraz kolejny, także trzeba pompować. To wiadomo, najpierw ten najdalszy zacisk, czyli lewy, później prawy. Na samym końcu jeszcze tu odpowietrznikiem też deczko można sprawdzić.
Akcesoryjny ten zbiorniczek to nie za dużo tutaj nam wchodzi tego płynu. Także naprawdę kilka zbiorniczków trzeba przepompować. Ładnie to wygląda, bo to Barakuda, oryginał. No ale pojemności to on nie ma. W miarę zużywania klocków trzeba dolewać płynu, żeby się przypadkiem nie przypowietrzyło. Dobra. Teraz jeszcze ze dwa, ze trzy razy odkręcając, zakręcając i będzie dalszy zacisk zrobiony. I adekwatnie postępujemy z tyłem. Tak szczerze, ten z przodu to jeszcze w miarę czysty był płyn, był ten zbiorniczek wymieniony, ale tylni to straszny syf, tak go trzeba mocno przepompować. Cholera wie, kiedy to było, czy kiedykolwiek to było wymieniane, bo naprawdę ciemny jak straszny był ten. Teraz już w zbiorniczku widać różnicę. Mamy Suzuki na wybiegu. To, co miałem porobić, to jest porobione. Żadne czeki się nie śpieszą. Pracuje ten silnik w miarę normalnie. To już było, no, tak jak pokazywałem, wymieniliśmy ten silnik odnośnie drugiej przepustnicy, ten tutaj z pełną regulacją. No, mały taki serwis, oleje, płyny chłodnicy, płyn hamulcowy i tyle. Tyle kazał mi klient, także tyle zrobiłem. Motocykl wygląda jak wygląda, widać. Zwykły GSX K4, tam K5, wszystko jedno i to samo. Wiadomo, po jakichś tam przejściach te motocykle, motory takie są, ale ogólnie nie jest w złym stanie. Technicznie, mechanicznie nie jest w złym stanie, naprawdę. I tyle. Obroty widać utrzymuje fajnie, to jakieś 1300. To wszystko ładnie równo stoi, także tutaj bardzo fajnie. Że ja odstawiam motocykl, dzwonię do klienta, że gotowy, może zabierać i biorę się za następny. Także do zobaczenia do następnego.